Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem w Warszawie i mam ze sobą specjalnego gościa.
Siemanko.
Dzisiaj porozmawiamy o błędach treningowych, które popełniliśmy w momencie, kiedy zaczynaliśmy ćwiczyć. U mnie będą błędy treningowe, u Szmexa na kanale dietetyczne.
Dietetyczne.
Także zapraszam do niego na kanał po drugą część i zapraszam też na ten materiał. Moim pierwszym, takim największym błędem treningowym było to, że korzystałem ze swojej wiedzy. I może zabrzmieć to mocno kontrowersyjnie, ale w momencie, kiedy nie wiedziałem, co z czym się je, to ten plan miałem na tyle nieoptymalny i źle skonstruowany, że totalnie nie było progresu. Więc teraz, z perspektywy czasu, takiej osobie, która totalnie nie wie nic na temat treningu siłowego, poleciłbym po prostu trzymanie się jakiegoś gotowego, sprawdzonego planu i to będzie dużo lepsze niż kombinowanie na własną rękę.
Tak, i tu doda-, dodam właśnie, że dużo osób, e, na przykład wysyła plan do oceny i w momencie, gdy ktoś mi wysyła plan do oceny, to ja już wiem, że no skoro on mi go wysyła, to znaczy, że nie jest go pewny, a skoro nie jest go pewny, to znaczy, że gdzieś ta, ta wiedza, e, kuleje. I no zazwyczaj tak jest, że właśnie osoby początkujące często, e, myślą, że dobrze to robią, a no wychodzi zupełnie inaczej.
Tak, i właśnie też z tego powodu na grupie Genetycy wprowadziliśmy zakaz wstawiania swoich samoróbek, no bo raz, że taka osoba, która sama sobie układa plan, powinna dokładnie wiedzieć, co na nią działa i powinna mieć do tego wiedzę. Jeżeli nie ma, to powinna skorzystać z jakichś gotowych rozwiązań albo no poradzić się kogoś, kto wie. Chociaż wiadomo, wszystko jest też w internecie, więc można doszlifować swoją wiedzę i wtedy skonstruować swój plan, ale w momencie, kiedy tej wiedzy nie mamy, nie mamy czasu, żeby się dokształcać, to lepiej skorzystać z gotowego.
Okej, moim błędem, y, nie wiem, czy on jest gorszy od <laughs> tego błędu, który po-, popełnił Tomek, czy nie, ale ja trenowałem bardzo długo bez żadnego planu, zupełnie. Po prostu miałem taki plan, że szedłem na siłownię na przykład z myślą, że będę robił klatkę piersiową, albo nie wiem, jakiś push, cokolwiek i tak naprawdę robiłem to, co mi przychodziło do głowy i często to kończyło się na tym, że po pierwsze miałem przeładowaną objętość i przeładowany ten plan treningowy, dlatego że robiłem za dużo, bo chciałem wszystkiego po trochu. E, wiecie, środek klaty, góra, góra środka klaty, e, i tak dalej. A druga sprawa, że nie kontrolowałem progresu, także nawet nie wiedziałem, czy idę do przodu, czy, czy nie. E, ta objętość też była zmienna z tygodnia na tydzień i no, przez to miałem dużo gorsze efekty niż w momencie, gdy potem już trenowałem z, z głową, z planem i z, mm, e, kontrolą progresji.
No i po prostu byłem przemęczony.
Tak. Ja z kolei też robiłem tak, że zaczynałem zawsze od klatki, bo tak po prostu się nauczyłem, że przychodzę na siłownię, więc zaczynam od klatki, nie?
Widać.
No właśnie, i miałem na tyle dobrze rozwiniętą klatę, że potem ona przejmowała mi pracę praktycznie w każdym ćwiczeniu typu push i przez to miałem dysproporcję, jeżeli chodzi o barki. Więc nie, nie, kompletnie nie rozumiałem, na czym polega zasada priorytetowania i pracowania pod kątem aktualnych um, niedoróbek w twojej sylwetce. Tylko właśnie no, robiłem jakiś utarty schemat, że musi być ta klata na samym początku, musi być w dużej objętości i to był błąd, który sprowadził mnie do tego, że miałem duże cyce, a malutkie barki i wyglądało to śmiesznie. Kolejny błąd, jaki popełniałem, to na pewno trenowanie zbyt lekko. Wydawało mi się, że w momencie, kiedy pójdę na siłownię, pomacham, to to wystarczy, żeby zaburzyć homeostazę organizmu i spowodować hipertrofię mięśniową, ale teraz wiem, że liczą się tak naprawdę Pięć, liczy się pięć ostatnich powtórzeń, które wykonujesz z największym trudem. Te powtórzenia będą stymulujące i one będą gwarantem rozwoju masy mięśniowej, a ja robiłem to tak, że po prostu machałem, odpuszczałem w momencie, kiedy miałem jeszcze dziesięć powtórzeń w zapasie i trzymałem się przedziału trzy dwanaście na przykład, nie? Musi być dwanaście powtórzeń, inaczej się nie liczy. Mimo że jeszcze miałem siłę na zrobienie tych dwudziestego powtórzenia nawet, no ale nie doprowadzałem do tego, bo nie miałem wiedzy.
Kolejny błąd, który ja robiłem, to właśnie był odwrotny trochę do Tomka po części. Ja z kolei robiłem za dużo i nie potrafiłem odpuścić żadnego treningu. Dosłownie miałem tak, że przez cztery lata nie miałem czegoś takiego jak deload, roztrenowanie. Nawet jak jeździłem na wakacje, to na wakacjach ćwiczyłem i przez cały rok non-stop właśnie jechałem trzy pięć razy w tygodniu, zazwyczaj to było pięć razy w tygodniu i każdy trening był taki, że właśnie musiałem te treningi przekładać na wieczór, bo ja już po treningu nie miałem siły na nic. Więc jakbym zrobił trening po południu, to ja potem przez kilka godzin byłem po prostu dętka. I no potrafiłem dwie trzy godziny trenować, robić po trzydzieści serii na, na treningu, dużo serii do załamania. No i to wiadomo, raz, że odbiło się kontuzjami, a dwa, że wcale nie, nie, nie miałem lepszych efektów niż w momencie, gdy zacząłem ćwiczyć mądrze. Właśnie często mówię, że kiedyś ćwiczyłem ciężko, a dzisiaj ćwiczę mądrze.
No i są w sumie dwa rodzaje ludzi. Jedni, którzy trenują zbyt lekko, a drudzy, którzy <laughs> trenują zbyt ciężko. I, ale zauważyłem też z doświadczenia jako trener, że większość ludzi trenuje za lekko. Że mało jest osób, które faktycznie trenują mocno i ciężko do samego załamania i także nie da się nic więcej wycisnąć.
Tak, tak, tak. No teraz właśnie mi się wydaje, że ja teraz trenuję za lekko.
Mhm.
I często się na tym łapię.
Kolejnym moim błędem było to, że wpadłem w pułapkę optymalności i szukałem najskuteczniejszego możliwego rozwiązania i nie brałem pod uwagę tego, co lubię. Kompletnie. Czyli szedłem na siłownię z myślą, że ten trening musi być od A do Z książkowy i musi być najlepszy z możliwych, bo inaczej tracę czas. Dzisiaj wiem, że dużo lepiej jest pójść na siłownię z przekonaniem, że ten trening mi się podoba, przez co będę właśnie trenował ciężej, to nawiązuje do tego błędu sprzed chwili, I będę bardziej zaangażowany w ten trening i przede wszystkim nie będę go odpuszczał. Konsekwentnie będę podążał na siłkę, realizował swój plan z uśmiechem na ustach i to mi da długofalowo lepsze efekty, niż gdybym miał się zmuszać nawet do najlepszego planu, ale gdybym go odpuścił.
I moim ostatnim błędem, e, jaki tutaj omówimy, jest to, że kiedyś nie miałem autoregulacji. I według mnie jest to bardzo ważna rzecz u osób, które zwłaszcza trenują amatorsko. I nie chodzi mi tu nawet o autoregulację, nie wiem, konkretnego ćwiczenia, tylko całego treningu. Przykładowo mamy dzień, że powinniśmy iść na siłownię, ale na przykład wiemy, że na trening mamy tylko pół godziny. No i wiele osób może wtedy odpuścić i uznać, że woli żadnego nie robić treningu, niż zrobić, nie wiem, na pół gwizdka. A właśnie powinniśmy sobie to regulować do życia wszystko. Czyli przykładowo właśnie mamy mniej czasu na trening, no to trzeba coś pokombinować, właśnie wprowadzić, nie wiem, czy jakieś dropsety, czy super serie, czy po prostu zrobić mniej na tym treningu, ale zrobić cokolwiek, żeby być ten krok do przodu, no bo jak nie pójdziemy na ten trening i go odpuścimy, no to nic się naprawdę nie zmieni i będziemy dalej tkwili w tym, czym jesteśmy. Więc trzeba dopasowywać po prostu trening pod życie i no pod to, co się dzieje.
Jasne. Ja tak tylko powiem, że kompletnie się z nim nie zgadzam. <laughs> To tak ludzie z reguły wchodzą na filmy posłuchać, jak ktoś się kłóci, więc tak na zakończenie kompletnie się z nim nie zgadzałem i w ogóle nie wiem, po co tu siedzisz.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Dokładnie. Nie, ale to tak...
Zgadzam się z tym, że się ze mną nie zgadzasz. <laughs>
Nie no, ciężko znaleźć jakąś wspólną rzecz, której faktycznie mamy odmienne zdanie. Tak. Przychodzimy z tych samych przekonań, więc ciężko. Dobra, więc to by było na tyle. To były nasze błędy treningowe w momencie, kiedy zaczynaliśmy. Po błędy dietetyczne zapraszam na kanał Szmexa. Będziemy zaraz nagrywać kolejny materiał. Także dziękuję bardzo za obejrzenie.
Dzięki wielkie. Pozdro.
Pozdrawiam, do następnego.